Zobaczcie, tutaj mamy podopiecznego, który zaczynał kółeczka, więc naukę kółeczka, zgodnie z moimi wskazówkami, bo współpracujemy już jakiś czas razem ze sobą i zaczynał podjeżdżając do pewnego dystansu, więc tak jak Was uczyłem, kółeczko robimy w ten sposób, że podjeżdżamy do pewnej blokady, może to być sztanga, może być hantla, no coś, żeby tobie nie odjechało, tak. Śmiało możesz dotknąć, o, i się cofamy do kociego grzbietu. Zwróćcie uwagę tutaj na uda, są w pozycji pionowej, a więc on nie cofa tyłka. Gdyby zrobił tak, to będzie to błąd. On nie cofa tyłka, tylko ma dokładnie tą pozycję wyjściową i też tą pozycją kończy. I idzie do kociego grzbieta, więc tak jakby chciał, o jeszcze troszeczkę, tak jakby chciał górę brzucha z dołem złączyć. Bardzo ładnie. I teraz zobaczcie, on już jest na tyle mocny, że mam pełne zaufanie do podopiecznego, że może już zrobić pełen zakres ruchu. Stop. I zabieram hantle. I pełen zakres ruchu. Mogę oczywiście asystować tutaj sobie nogą, o, stopą, tak. Koci grzbiet. Asystuję podopiecznego stopą, żeby się nie rozjechał, żeby sobie nie zrobił krzywdy. Bardzo ładnie. Do kociego grzbietu mocniej. Pięknie. I dynamicznie wracamy. Samym brzuchem, samym brzuchem.
Sam brzuchem.
Tak, staramy się nie używać. Podstawowy błąd by był, gdybyśmy starali się używać barki. Nie używamy barków, tylko samym brzuchem. Bum. Bardzo ładnie. Pięknie. I zobaczcie. Tak wygląda nauka podopiecznego. To też bardzo dobry materiał dla trenerów personalnych, żeby wiedzieli, jak uczyć podopiecznych. Kiedy podopieczny nie ma siły, to go asystujesz stopą, tak? Jak widzisz, że się rozjeżdża, to stajesz mocniej. Więc delikatnie przesuwam stopę, rozjeżdża się, to mu stanę mocniej, żeby nie uderzył w posadzkę. O, w ten sposób. Bardzo ładnie. Pięknie.
Cześć.
Pięknie. Czuć brzuszek?
No.
Bardzo ładnie. O to chodzi.
Trochę zmęczenie, trochę podniosę.
O to chodzi. Ma być czuć. No, fajnie.
Tylko wrócę z brzuchem, a nie
Tak, wracamy samym brzuchem, tak jakbyśmy chcieli aktywować brzuch już od samego początku. Nie myślimy w ogóle o barkach.
tylko brzuch.
Tak, tylko brzuchem. Zaraz zrobimy...
Czuć tutaj tak jakby dotykało.
Tak, zaraz zrobimy jeszcze jedną serię. No i lecimy kolejną serię z podopiecznym. Zwróćcie uwagę na ogólnie na jak wygląda sylwetka, jak wygląda pozycja wyjściowa, jak wyglądają plecy na samym początku. Nie robimy przeprostu w odcinku lędźwiowym. Już nie muszę go asystować, bo mu ufam. Do kociego grzbietu mocniej troszeczkę.
I mocno do kociego grzbietu, tak. Bardzo ładnie. Super. I zobaczcie, że pracuję samym brzuchem. Można jeszcze bardziej ten brzuch dociągnąć troszeczkę. Jeszcze. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie, super. Rozciągamy się i wypuszczamy powietrze. Wypuszczamy powietrze, nabieramy powietrze, nabieramy. I wypuszczamy. I do kociego grzbietu mocniej, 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 mocniej. Bardzo ładnie. Już jest zmęczenie oczywiście, co jest normalne u podopiecznego. Mocniej, mocniej, mocniej. Wyciągamy maksimum. No on to po prostu już pięknie robi, tylko już zmęczenie daje znać o sobie, nie? Już brzuch pali, prawda? I o to chodzi. Ale czujesz samą pracę brzucha.
Tak.
Nie czujesz barków, bioder, sama praca brzucha. Tak. A z tego to powodu, że nie cofasz tyłka, bardzo fajnie masz uda w pozycji pionowej, bardzo fajnie wyciągasz i wracasz nie barkami, tylko wracasz brzuchem. Ale to jest dzień do nocy, jak zaczynałeś to zaczynaliśmy z takiego dystansu, nie?
Tak jest.
To tak zaczynaliśmy.
Bardzo blisko, tak jak
No to jak zaczynaliśmy, to tylko tak robił podopieczny. Później oczywiście cofaliśmy w miarę oczywiście złapania techniki, w miarę siły, nie? Bo to też trzeba mieć siłę, wiadomo. Tak. A później już jest teraz pełen zakres ruchu. Pięknie. Jeszcze jedną zrobisz sobie.